Siemanko, dzień doberek, witamy z rana. Co, śmigamy dzisiaj, śmigamy do pałacu Topkapi. Topkapi?
Top Cup.
Topkapi, jakoś tak.
So this is the entrance?
Oh, no, entrance is behind. No dobra, jesteśmy gdzieś w poszukiwaniu tego muzeum. Chyba, znaczy muzeum, tego Topkapi Palace. Tutaj obok Hagia Sofia. Jak widzimy, tuż obok, zobaczcie, ile tam ludzi idzie za nami. Otwierają to od godziny 10, ale już są tłumy.
Hagia Sofia.
Topkapi Palace, no. Kurde, zaspani jesteśmy na maksa. Nie chce się gadać za bardzo. Dobra, przeszliśmy bramki, lecimy dalej.
This is the church, what I tell you.
This one?
Yeah, in 2nd century they was make some kind of religious conference and they try to talking how to translate and make when Jesus was Jesus, something like that. Since the baby he was the Jesus, or when they talking and they make some kind of conclusion, and if some church don't agree with this, he become not that legal church.
Aha.
And later when they took this Constantinople, and they're using this as a some, how to say, weapon storage.
Nie.
That's why it's still surviving.
Aha. Good to know. Czekamy, aż otworzą kasy. Tutaj mają kasy takie, że samemu możesz sobie kupić bilet, a tam cały tłum ludzi jest, czeka kolejka, żeby po prostu kupić z okienka. Dobra. Okej, i bilety kosztowały 950 liry za osobę na totalne zwiedzanie. Wszystkie te komnaty, co oni tam mają, te muzeum i tak dalej, i tak dalej, z tego co wiemy. A i jak chcemy sobie jakiegoś przewodnika takiego na uszy, tak? To jest za darmo, tylko musimy paszport zostawić. Musisz mieć paszport, dać im paszport w okienku i dadzą ci takiego przewodnika i sobie będziesz mógł słuchać, co tam wszystko jest. Dobra, nie mamy przewodnika po polsku, mamy po ukraińsku, rosyjsku, arabsku, włosku.
Yeah, Ukraine, what they don't have Polish?
Nie. Dobra, zrezygnowaliśmy z stania z tej kolejki, bo ona po prostu, ta kolejka prawie się nie rusza. I nie mam zamiaru stać tam prawie godzinę czasu, żeby dostać tego przewodnika elektronicznego. Także idziemy sobie bez. Tak, widzimy już na samym wejściu pałacu przepiękne zdobienia.
Chyba dużo ludzi jest tu jeszcze zaspanych, bo nie za bardzo ktokolwiek wie, jak ma którędy przejść.
Two. But definitely good to be in the morning.
No ja.
It's even so packed up the people, but it's quiet.
Mamy na pobudkę batonika proteinowego. Trzeba się obudzić. Idziemy. Popatrzę, co oni tu mają. Wygląda naprawdę przepięknie. No dobra, tu jest gdzieś wejście. Chodźmy, póki małe kolejki są.
They have a clock collection.
Nie wiem, czy ten GoPro da radę w takiej ciemności. Nie, there is the design. A to co, słoneczne zegary? Woda, play.
So some rich people having some watch like this, and they open from, oh, look, so what time.
Yeah. Maybe they have guy who working for them. <laughs> This one. Show me what time it is.
Oh, I like that.
No dobra, taki to był pokój zegarków. Zobaczmy dalej. Imperial Council.
Sultan always try to protecting himself from this all kind of secret attack.
Okay.
Some open space, open place, he having some kind of cage, how to say, some extra protection. Nothing is one of
So this was shisha place. <laughs>
them. Maybe.
Wow. No wygląda ładnie, naprawdę ładną mieli miejscóweczkę do posiadówek, żeby tu sobie obgadywać wszystkie rzeczy. Kogo zaatakować, komu co zabrać, a komu dać. Spoko. Dobra, jesteśmy w jakimś drugiej komnacie z jakimiś od groma zbroi przeróżnych, no bo w sumie tu mają największą kolekcję. O. Kurde, ale jest tu tyle ludzi. No tak ciężko jest tutaj coś zobaczyć, obejrzeć. Każdy jakoś z tymi, jeszcze z tymi przewodnikami się bają, bo oni szukają sobie numerka, który tu numerek w którym tym miejscu ma być. Ale ciężko, ciężko się ogląda, ale... Ua, tu jaka maczuga. To są tarcze. No.
See, this is the knife of the Suleiman first.
Nie.
We saw the coffin yesterday. No.
Zobaczcie, jakie strzelby w ogóle mieli. Jak oni strzelali z tego w ogóle? Pistolety, ta. Tutaj zbroje jakieś mają, to chyba na konia było albo na słonia. <laughs>
How they make this design?
No. Zobaczcie ten miecz. Co to był za miecz? Kto takim mieczem władał w ogóle? Zobaczcie to. Przecież to ma z 2 metry. O. Pachę.
Somebody can do this? Like this?
Directly, 10 person directly.
Oh yeah. Wow. This is cool.
No, kawał szpady.
Mithril?
To me look like the pomegranate.
Ah, maybe it's more like pomegranate.
<laughs> That was the...
Oh, it is pomegranate with the snail.
I think so, yeah.
Cool.
A to były rewolwery, tak, do pojedynków. Jak ktoś się pojedynkował.
Italia?
Te rewolwery naprawdę wyglądają ładnie, ale...
Oh, their bag is pretty cool. Look at this knife.
Takie to zbroje, miecze. Takie maczugi. Taką maczugą komuś wywalić w łeb to... <laughs> Niemiło może być. To chyba strzały do łuku takie. Co to jest? Tu mają takie strzały. No dobra. To było chyba the biggest collection armor from this Islam, yes.
Culture?
Culture, no?
Uh-huh.
I think so, but I'm not sure.
Actually, I come here for the kitchen. Said here was the bread factory, and also including this whole kitchen.
Okay.
And after they cook, is to go to the Sultan, it passing 200 people, one by one.
Ah. Aha. Powinni rozdawać jakieś mapy, żeby było wiadomo, jak chodzić, którędy. Aha.
This is the place when the foreign servant, how to say this, people who coming from the other king coming or not, I don't know.
Co? Okej. A. Łóżko jest naprawdę duże. <laughs>
Do you remember this faucet on the front?
Nie?
This is some kind of soundproof system. So when Sultan talking, they wanna make this in the secret, so they just open the faucet and water coming, so nobody listen.
Nobody here, really? Which one?
They said this one.
Aha, to? Huh.